Już po raz 150 witamy w Agrowiadomościach nonstop i zapraszamy do ich oglądania, a dziś m.in. Już 341 ognisk wysoce zjadliwej grypy ptaków w tym roku w Polsce, dwa najnowsze wykryto w powiecie siedleckim. Izby rolnicze apelują do ministra rolnictwa o objęcie szczególną ochroną dobrych klas ziem rolnych od pierwszej do trzeciej. Przypominamy, że w wyjątkowych sytuacjach istnieje możliwość stosowania nawozów naturalnych na gruntach ornych do końca listopada. W skupach kolejne zwyżki cen wszystkich produktów roślinnych, w górę również żywiec wołowy i brojlery kurze, bez zmian w skupach żywca wieprzowego. Na koniec programu wizyta w najbezpieczniejszym gospodarstwie w Polsce i rozmowa z laureatem 18. edycji konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne. Dwa ogniska wysoce zjadliwej grypy ptaków zostały wykryte na początku listopada w powiecie siedleckim. Jest to już 340 i 341 ognisko choroby w tym roku. Oba ogniska znajdowały się w miejscowości Strusy w gminie Paprotnia i w obu utrzymywane były indyki rzeźne w liczbie prawie 81 i ponad 61 tysięcy. Ptaki zostały zabite i zutylizowane, teren został oczyszczony i zdezynfekowany. Służby weterynaryjne wyznaczyły obszary zapowietrzony i zagrożony. Według analityków Krajowej Izby Producentów Drobiu i Pasz rosnąca liczba zakażeń HPAI na terytorium coraz liczniejszej grupy państw Wspólnoty Europejskiej może wywołać istotne zamieszanie w eksporcie drobiu i jaj na rynkach światowych. W okresie od 1 do 28 października w krajach Unii Europejskiej zanotowano aż 36 ognisk grypy ptaków, w tym 25 w Niemczech. Na odpowiedzialne prognozy jest jeszcze za wcześnie, nie lekceważylibyśmy jednak prawdopodobieństwa nagłego pojawienia się wstrząsów podażowych i popytowych w skali europejskiej, ale i globalnej, mówi Katarzyna Gawrońska, dyrektor Krajowej Izby Producentów Drobiu i Pasz. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi apeluje do hodowców, aby zwrócić szczególną uwagę na zasady bioasekuracji. Przestrzegając tych zasad, istotnie zmniejszasz ryzyko wystąpienia wysoce zjadliwej grypy ptaków w Twoim gospodarstwie. W ten sposób możesz uniknąć potencjalnych strat ekonomicznych związanych z wystąpieniem tej choroby w wymiarze lokalnym i globalnym, informuje resort rolnictwa. Pod koniec września Polska złożyła do Światowej Organizacji Zdrowia Zwierząt deklarację o odzyskaniu statusu kraju wolnego od wysoce zjadliwej grypy ptaków. Zgodnie z Kodeksem Zdrowia Zwierząt Lądowych, jeżeli zakażenie wirusem grypy ptaków HPAI wystąpiło w państwie uprzednio wolnym od grypy ptaków, odzyskanie statusu państwa wolnego może nastąpić 28 dni po likwidacji ognisk i przeprowadzeniu oczyszczania i odkażania.
Izby rolnicze apelują do ministra rolnictwa o objęcie szczególną ochroną dobrych klas ziem rolnych od pierwszej do trzeciej. Zdaniem samorządu rolniczego postępujące inwestycje w Polsce coraz bardziej wchodzą na tereny rolnicze. Według izb rolniczych raz wydana zgoda na odrolnienie gruntów dobrej klasy bonitacyjnej nigdy nie przywróci tych gruntów do produkcji rolnej. Wyżywienie ludzi zależy od dostępności ziemi rolnej, która jest dobrem niepomnażalnym, a jedynym sposobem zwiększenia produkcyjności jest zwiększenie stopnia wykorzystania sił biologicznych ziemi, co obecnie często jest nie do osiągnięcia choćby ze względu na zmiany klimatyczne, np. susze, nawałnice, a także względy prawne, założenia Zielonego Ładu, odłogowanie gruntów, uzasadnia Wiktor Szmulewicz, prezes Krajowej Rady Izb Rolniczych. Wobec rosnącej liczby ludności i głodu na świecie, Krajowa Rada Izb Rolniczych uważa, że wyrażanie zgody na odrolnianie gruntów klas od pierwszej do trzeciej jest głęboko nieetyczne. W wyjątkowych sytuacjach istnieje możliwość stosowania nawozów naturalnych na gruntach ornych do 30 listopada. Obowiązujące przepisy tzw. programu azotanowego umożliwiają rolnikom elastyczne podejście do jesiennego terminu stosowania nawozów naturalnych. W przypadku niekorzystnych warunków pogodowych, np. nadmiernego uwilgotnienia gleby czy wystąpienia suszy, rolnik sam określa potrzebę stosowania nawozów w terminie późniejszym niż ustawowa data 31 października. Niekorzystne warunki pogodowe najczęściej występują lokalnie, dlatego producent rolny powinien samodzielnie ocenić, uwzględniając panujące warunki pogodowe, możliwość dokonania jesiennego zbioru i zastosowania nawożenia. Należy jednak pamiętać o tym, że nawożenie w takich sytuacjach nie może być wykonywane później niż do końca listopada, informuje Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Dłuższe stosowanie nawozów naturalnych możliwe jest również w przypadku zakładania uprawy jesienią po późno zbieranych przedplonach, buraku cukrowym, kukurydzy lub późnych warzywach. Dla tych sytuacji termin stosowania nawozów to koniec jesieni. Przypomnijmy, że ta kalendarzowa trwa do 21 grudnia. Ponadto w przypadku stosowania nawozów pod zakładane uprawy jesienią po późno zbieranych przedplonach, dopuszczalna dawka azotu w nawozach wieloskładnikowych dla zakładanych upraw nie może przekroczyć dawki 30 kg azotu na hektar. Rolnik musi również szczegółowo udokumentować termin zbioru, datę stosowania nawozu, zastosowane nawozy i ich dawkę oraz termin siewu jesiennej uprawy. W pierwszym półroczu tego roku do placówek terenowych i oddziałów regionalnych KRUS zgłoszono ponad 6 tysięcy wypadków w rolnictwie. To o 715, czyli 13,5% więcej niż w pierwszym półroczu roku poprzedniego. Najwięcej wypadków zgłoszono w województwie mazowieckim 808 i lubelskim 777, najmniej było ich w województwie lubuskim 65 i zachodniopomorskim 83. Jednym z wielu działań promujących bezpieczeństwo na wsi jest organizowany przez KRUS, Ministerstwo Rolnictwa, Państwową Inspekcję Pracy oraz Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa ogólnokrajowy konkurs Bezpieczne Gospodarstwo Rolne.
W tym roku odbyła się 18. edycja imprezy, a patronat honorowy nad wydarzeniem objął prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda. Patronem strategicznym konkursu było Pocztowe Towarzystwo Ubezpieczeń Wzajemnych.
Konkurs wyszedł przy okazji. Latami pracowaliśmy, o to wszystko dbaliśmy, tak? A później no, dowiedziałem się, że taki konkurs jest, no i postanowiłem wziąć udział, tak, w tym konkursie. Nie myślałem, że wygram, ale postanowiłem, że wezmę udział, że spróbuję, zobaczę, jak to będzie.
W dotychczasowych 18 edycjach udział wzięło ponad 21 tysięcy gospodarstw indywidualnych. Laureaci konkursu otrzymali atrakcyjne nagrody rzeczowe i finansowe. Zwycięzca tegorocznej edycji został uhonorowany ciągnikiem o mocy 55 kW. Temat bezpieczeństwa podczas prac w gospodarstwach rolnych jest bardzo ważny. Niestety, mimo wielu apeli i akcji społecznych, nadal podczas prac w rolnictwie dochodzi do wielu wypadków. O tym, jak skutecznie udzielić pierwszej pomocy, będziemy mówili już wkrótce na naszym kanale w nowej serii filmów. Natomiast dziś po notowaniach cenowych zapraszamy na rozmowę z panem Markiem Borkowskim, laureatem 18.
O to wszystko dbaliśmy, tak.
edycji konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne. Samorząd rolniczy zwrócił się do ministra infrastruktury Andrzeja Adamczyka w sprawie wyodrębnienia prawnego dróg transportu rolniczego. Drogi na obszarach wiejskich, gdzie odbywa się produkcja rolnicza, powinny być oznaczone odpowiednią tablicą informacyjną wraz z ograniczeniem prędkości do 40 km na godzinę. Pierwszeństwo na drodze transportu rolniczego powinny mieć zagwarantowane pojazdy rolnicze, informuje Krajowa Rada Izb Rolniczych. Zarząd Krajowej Rady Izb Rolniczych argumentuje swój wniosek tym, że drogi przez wsie, gdzie odbywa się transport rolniczy, są zwykle wąskie, zaopatrzone w miejsca do mijania i powinny służyć przede wszystkim rolnikom. Zdaniem Rady to pojazdy rolnicze powinny być uprzywilejowane względem innych użytkowników takich dróg. Wciąż powody do zadowolenia mają sprzedający zboża i rzepak. Wszystkie produkty roślinne zyskiwały od naszego ostatniego notowania, średnio o kilkadziesiąt złotych. Podobna sytuacja w skupach żywca wołowego i brojlerów kurzych, gdzie wzrosty były kilkudziesięciogroszowe. Jedynie ceny za kilogram żywca wieprzowego nie wykazują wzrostów i utrzymują się na bardzo niskich poziomach. W połowie województw najwyższe ceny za tonę pszenicy konsumpcyjnej osiągnęły lub przekroczyły wartość 1200 zł. Maksymalna cena dla Polski wzrosła w ciągu dwóch ostatnich tygodni o 100 zł. Rosnące w każdym miejscu ceny za to zboże podniosły średnią krajową o 70 zł. W skali miesiąca pszenica zyskuje prawie 10%. Dwucyfrową wartość na plusie ma trend miesięczny średniej krajowej ceny za tonę pszenicy paszowej. Od początku października zyskała ona ponad 100 zł, a w ostatnich dwóch tygodniach powiększyła się o 67. W większości województw ceny rosły, windując maksymalną dla Polski na poziom 1200 zł, czyli 90 zł więcej niż w naszym ostatnim notowaniu.
Również ceny za tonę pszenżyta idą w górę. W ciągu ostatnich dwóch tygodni średnia krajowa wzrosła o 41 zł, umacniając się wyraźnie nad granicą 900 zł. W sześciu województwach ceny osiągnęły wartości czterocyfrowe. Maksymalna dla kraju powiększyła się w ostatnich 14 dniach o 50 zł. Jeszcze więcej, bo aż 130 zł zyskała w ostatnich dwóch tygodniach maksymalna cena dla Polski za tonę żyta konsumpcyjnego. W czterech województwach najwyższe ceny osiągnęły wartości czterocyfrowe. Średnia krajowa jest na przestrzeni miesiąca wyższa o prawie 13%. Od ostatniego notowania zyskała 67 zł. Prawie połowę mniejszy wzrost zapisaliśmy na koncie średniej krajowej jęczmienia. W ciągu dwóch ostatnich tygodni zyskała ona 36 zł, przekraczając wyraźnie granicę 900 zł. Wzrosły także skrajne ceny dla Polski. Wyraźnie górująca nad resztą kraju maksymalna zyskała jeszcze 40, a minimalna 30 zł. Tylko z zachodniej części Polski mamy dane odnośnie cen owsa konsumpcyjnego. Te zmieniły się w ostatnich dwóch tygodniach w dwóch województwach. O 100 zł wzrosła cena w Lubuskim, a o 30 zł w Wielkopolsce, gdzie tyle właśnie zyskała maksymalna dla Polski. Średnia krajowa zyskała 23 zł i jest wyraźnie wyższa od 700 zł. Granicę 1000 zł przekroczyła średnia krajowa cena za tonę kukurydzy suchej. W ostatnich dwóch tygodniach zyskała ona 32 zł, odwracając jednocześnie trend miesięczny z ujemnego na dodatni. Niewielkie wzrosty zapisaliśmy przy skrajnych cenach dla Polski. Maksymalna zyskała 10 zł, a minimalna dwa razy tyle. Wciąż wyraźnie zyskują ceny rzepaku. W ostatnich dwóch tygodniach średnia krajowa pokonała kolejną granicę. Wzrost o 73 zł wywindował ją ponad poziom 3000 zł. Kolejne zwyżki przede wszystkim najwyższych cen w poszczególnych miejscach. Widać to po maksymalnej dla Polski, która zyskała od ostatniego notowania 110 zł. Niestety, o ile na wszystkich mapach produktów roślinnych notowaliśmy wzrosty, o tyle w skupach żywca wieprzowego powodów do radości nie widać. Co prawda ani cena maksymalna, ani minimalna, ani nawet średnia krajowa nie zanotowały zmian, to jednak w kilku województwach zmieniały się in minus widełki cenowe. Ogólnie ceny wieprzowiny są mocno niezadowalające. Dużymi krokami do wartości 10 zł zbliża się średnia krajowa cena za kilogram żywca wołowego. W ostatnich 14 dniach powiększyła się ona o 26 groszy. W większości województw podniosły się górne wartości widełek cenowych. Między innymi o 40 groszy podniosła się cena maksymalna, notowana obecnie w dwóch województwach. Ostatnie dwa tygodnie to także dobre wieści dla hodowców kur. Brojlery kurze zanotowały wzrosty cen niemal w każdym województwie. Skrajne ceny dla Polski powiększyły się o 20 groszy minimalna i o 30 maksymalna. W każdym województwie najwyższe ceny to co najmniej 4 zł. Taką granicę pokonała średnia krajowa, która w ciągu dwóch tygodni powiększyła się o 28 groszy.
Dzisiejszym gościem wiadomości jest pan Marek Borkowski. Dzień dobry, panie Marku.
Witam.
Odwiedzamy pana gospodarstwo, ponieważ jest pan laureatem ogólnopolskiego konkursu na najbezpieczniejsze gospodarstwo w kraju. Nie tak dawno, bo 2-3 tygodnie temu odbyło się wręczenie głównej nagrody, którą był ciągnik. Proszę mi powiedzieć, jakie pierwsze wrażenia, jak to jest, no wygrać taki konkurs?
No, <laughs> na pewno to jest nie lada docenienie, tak? Nas, po prostu mnie i małżonki i całej rodziny, żeśmy wygrali ten konkurs. Zadowolenie jest, no a więcej, no to wszystko jakoś wychodzi w praniu, tak? <laughs>
Wie pan, powód do zadowolenia i do dumy jest olbrzymi, bo z tego co czytałem, to blisko 1000 gospodarstw z całego kraju brało udział w tym konkursie, dokładnie 906 gospodarstw, więc no, wielu rywali zostawił pan za sobą. Proszę mi powiedzieć, co było, jakie najważniejsze czynniki zdecydowały, że to akurat pana gospodarstwo wygrało? Co miało największy wpływ na to, że to pan wygrał ten konkurs?
No na to przede wszystkim bezpieczeństwo maszyny, budynki, stan budynków, stan maszyn, maszyny no, zabezpieczone wszelakie zabezpieczenia przeciwpożarowe, czyli gaśnice, kamizelki odblaskowe, nieponiszczone, tak, maszyny, w których pracujemy.
A niech mi pan powie, czy jeśli chodzi o to bezpieczeństwo w gospodarstwie, to czy przygotowywał pan się specjalnie do konkursu, żeby wziąć udział w konkursie, czy to może od lat jakoś wdraża pan te wszystkie systemy zabezpieczenia w gospodarstwie, a konkurs wyszedł troszkę przy okazji?
To znaczy, tak jak pan mówi, nie? Konkurs wyszedł przy okazji. Latami pracowaliśmy, o to wszystko dbaliśmy, tak? A później no, dowiedziałem się, że taki konkurs jest, no i postanowiłem wziąć udział, tak, w tym konkursie. Nie myślałem, że wygram, ale postanowiłem, że wezmę udział, że spróbuję, zobaczę, jak to będzie.
A niech mi pan powie, to jest jakoś wieloetapowy konkurs, czyli są jakieś szczeble, powiedzmy powiatowe, wojewódzkie, czy to wszystkie gospodarstwa z całego kraju zgłaszają się? Bo rozumiem, że ktoś przyjeżdża, wizytuje, ocenia w jakiś sposób, tak, gospodarstwo.
Tak.
Jakby powiedział, jak właśnie sam konkurs przebiega?
No cały konkurs, tak jak pan mówi, że właśnie przyjeżdżają komisje i oceniają na szczeblach wojewódzkich. Najpierw jest szczebel taki, że jakby zgłoszenia, tak. Potem jest wojewódzki, komisja przyjeżdża, no a później na koniec przyjeżdża komisja krajowa, tak, czyli z całej Polski.
Panie Marku, a niech mi pan opowie coś o samym gospodarstwie. Jak duże gospodarstwo, bo to, że hodowla, to widzimy, bo akurat nagrywamy przy krówkach, ale jak duże gospodarstwo, ile hektarów gleby pan uprawia, od jak dawna?
Gospodarstwo przejęłem po rodzicach, przejęliśmy w 2002 roku. Postawiliśmy pierwszą oborę na bydło. No i później tak żeśmy rozwijali to powoli, no naszła ochota na postawienie właśnie nowej obory, bo wiadomo, ziemi nie mamy za wiele, mamy tylko 70 hektary. Głównie uprawiamy lucernę, kukurydzę i użytki zielone. No i postanowiliśmy pobudować nową oborę, żeby nie wykorzystywać ziemi na zboża, czyli na słomę, tak? Ograniczyć właśnie słomę. No i powstał pomysł, żeby postawić nową oborę na ruszcie i nie będzie nam potrzebne zboże, tak?
A niech mi pan powie, w takim gospodarstwie jak pana, ta główna nagroda, którą jest ciągnik, ciągnik Ursus, do jakich celi będzie wykorzystywana? Jakie największe zastosowanie będzie dla tej maszyny?
No plany są takie, że będzie wykorzystywany do zgrabiarki, do opryskiwacza, może jeszcze jakieś tam drobniejsze prace takie, ale to raczej opryskiwacz i zgrabiarka, tak.
Czyli takie lżejsze prace raczej w gospodarstwie będą przeznaczone.
Tak, to nie jest to duży ciągnik, tak, żeby tam po prostu dać mu ciężką pracę, tak.
Jednak dbanie o to bezpieczeństwo to też wymaga środków finansowych, nakładu na to, prawda, dodatkowego. Czy warto stawiać na to bezpieczeństwo? Czy młodzi, którzy zaczynają swoją przygodę z rolnictwem, powinni jednak inwestować też w bezpieczeństwo? Czy to się opłaca?
No na pewno, opłacać się opłaca. Samo to, że można właśnie wziąć udział w konkursie, ale i samemu dla siebie, tak? Mieć wszystkie kończyny, <laughs> wszystkie ręce, całym być, niżeli po prostu coś ma brakować i później nie można będzie dalej gospodarzyć, tak? Na tej ziemi. To lepiej właśnie spróbować to być bezpiecznie i no i tak.
A jeszcze mam do pana jedno pytanie, bo jak odwiedzam gospodarstwa rolne, no to wiecznie spotykam się z tym, że rolnik rzadko kiedy ma czas. To jest wiecznie, że trzeba coś zrobić, jedna praca goni drugą pracę. Czy dbanie o bezpieczeństwo, czy przestrzeganie jakichś procedur, przepisów bardzo opóźnia wykonywanie prac, czy to wszystko można pogodzić?
To można raczej zgodzić wszystko jedno z drugim, jeżeli się zacznie dbać no, o porządek, tak? Jeżeli będzie porządek, no to naprawdę i ten czas niewiele, niewiele to wszystko wydłuża, a raczej pomaga, tak? Później jakby, no na początku Wziąć, coś tam się rzuca gdzieś nie wiadomo gdzie, chaotycznie, a później to wychodzi, że to wiesz, w którym miejscu leży, idziesz, to bierzesz i potem to ten czas jednak wraca, nie?
Czyli tak naprawdę z czasem usprawnia to pracę w gospodarstwie, z tego wniosek. Nie szukamy, tylko mamy wszystko pod ręką i wiemy, gdzie co jest, tak?
No właśnie tak właśnie jest, że to pomaga właśnie ten porządek, że nie będziemy później czegoś szukać, tak? Czy nawet maszyny.
Panie Marku, ja bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę kolejnych sukcesów, bo wiem, że również jest pan laureatem Agroligi, tak?
Tak.
Więc życzę dalszych sukcesów, bo na razie mamy stopień wojewódzki.
Tak, dokładnie.
Mam nadzieję, że uda się dalej. A was zachęcam do tego, abyście pisali w komentarzach, jak wygląda sprawa bezpieczeństwa w waszych gospodarstwach. Jest to bardzo ważny temat i już właśnie niedługo na naszym kanale pojawi się seria filmów, w których mówimy o udzielaniu pierwszej pomocy, o udzielaniu pierwszej pomocy w czasie wypadków, które mogą się przydarzyć właśnie w gospodarstwach rolnych. Zachęcam Was już dzisiaj do oglądania nowej serii.